Życzysz se chłodzenie tyłka?
Tak, poproszę.
Ja też. A masaż?
Nie, na razie nie. Na razie bez.
A ja poproszę.
A ty sobie się mas. Cześć, witam Was. Dzisiaj siedzimy w Jaguarze z Marcinem.
Witam serdecznie.
mak L P G Solution, firma w Rzeszotarach, niedaleko Legnicy, przy trasie S trzy i Jaguar z dualnym, znaczy z dualnym, V sześć.
V osiem.
V, o Jezu, V osiem, no to dwa directy, bo na wtrysku bezpośrednim.
Dwa directy.
Na dwóch directach, czyli instalacja K M E Direct dwa, podwójna.
Na dwóch sterownikach.
Tak, tutaj mi już, to nawet nie jest dźwignia zmiany biegów, tylko pokrętełko, ja sobie na drive.
Dwie czwóreczki spięte ze sobą. To się ładnie nazywa selektor.
Selektor się najpierw wybudził ze śpiączki po uruchomieniu.
Tak.
A, bo to jest taka technologia, że jak się odpala, to się wysuwa?
No, odpal.
No, to musisz sfilmować, to aparat, no bo to jest, wiesz.
Co ty pierdolisz? Ja.
<laughs> Masz klucz. Także cóż, jedziemy, a Marcin opowie, co to za Jaguar, model, rocznik, moc ze Stanów od kolegów Amerykanów, dobry
Tutaj mamy do czynienia z Jaguarem X J, X trzy pięć jeden. Ten konkretny egzemplarz jest to Jaguar X J L, literka L od long. Jest to wydłużona wersja nadwozia. W tym aucie mamy pięciolitrowy silnik V osiem, bez doładowania, zasilany naturalnie. Moc tego samochodu jest to trzysta osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych. I jak Bartek wspomniał, ze względu na spalanie została założona tutaj w klienta aucie instalacja gazowa.
napęd tylny czy czterobutny na tył.
Tu jest tylko na tył. Yy, Auto klient, no tak jak sobie porozmawialiśmy, yy, sprowadził indywidualnie ze Stanów. Leciutko uszkodzony, nawet widziałem zdjęcia, tak naprawdę tylko lewe przednie zawieszenie i pęknięty zderzak przedni. Naprawa zajęła dosłownie kilka dni i auto mogło trafić do nas na montaż instalacji gazowej. Klient nawet nie chciał jeździć bez instalacji ze względu na no, niemałe spalanie. W cyklu miejskim to auto bez problemu połknie czternaście litrów benzyny, więc no wiadomo, na gazie będzie delikatnie taniej.
I, i to tak w optymalnej, delikatnej wersji, tak?
Tak, bo jakby chcieć go, nazwijmy to, deptać, żeby pocieszyć się z tej V osiem, która swoją drogą bardzo fajnie brzmi, mimo że to jest w pełni seryjny samochód, no to spalanie może spokojnie osiągnąć dwójeczkę z przodu.
No to jest komfortowa, komfortowa limuzyna. Pięknie mi się tutaj podoba wykończenie, tutaj wkomponowany napis Jaguar.
To prawda i
Zegar taki w starym stylu, choć te nowoczesne.
tak, to jest takie przełamanie, że mamy cyfrową deskę.
I panel dotykowy. Tak, mamy, mamy pomieszanie klasyki jaguarowej.
Tak. I co najważniejsze, Jaguar jeszcze w tym modelu pilnuje, że to, co ma być skórzane, jest skórzane, co ma być drewniane, to jest oczywiście fornir, naturalne drewno, podsufitka i słupki w alkantarze.
Słupki.
Naprawdę wykonanie tego auta no, jest na, na najwyższym poziomie. Sam osobiście użytkuję niemal identyczną sztukę. Yy, też posiadam taką wersję w longu, tylko z jasnym wnętrzem. No i silnik. Ja posiadam pięciolitrową V osiem, ale doładowaną kompresorem. Taki silnik osiąga pięćset dziesięć koni mechanicznych, no i daje jeszcze więcej frajdy, frajdy z jazdy, mimo że też jest w pełni na napęd na tył.
No ale te zaawansowane są teraz te kontrole trakcji i stabilności.
To prawda.
Autem o podobnym komforcie i osiągach jechałem no też Lexusem z Lublina, naszego przyjaciela z K M R, Rafała.
A którym Lexusem?
Cześć, witam Was na pokładzie Lexusa G S czterysta trzydzieści, rocznik dwa tysiące piąty. Jest to już trzecia generacja Lexusa. Silnik wolnossący V osiem generujący dwieście dziewięćdziesiąt trzy konie mechaniczne w napędzie na tylną oś z sześciostopniową automatyczną skrzynią biegów.
Chciałem serdecznie pozdrowić pana Marka, szefa firmy K M E, który taką fajną instalację mi tutaj sprawił. Oraz bardzo serdecznie pozdrawiam moich przyjaciół z Lublina, firmę Autogaz Milek z ulicy Szewskiej. Michał, Andrzej, dziękuję, super robota.
Lexusy też bardzo fajnie są wykonane. Też robiliśmy jakąś taką limuzynę Lexusa już.
Ale to mówię w kontekście kontroli stabilności, Prze-, przepraszam, bo to...
No ja bardziej miałem na myśli komfort, jeżeli chodzi o wykonanie wnętrza.
Tak, komfort tak, ale ja tego Lexusa męczyłem, wjeżdżałem nim w trawę dwoma kołami, próbowałem, bo mówimy o duża moc, tylny napęd, tak?
Mhm.
Także próbowałem robić tym autem jakieś abstrakcyjne rzeczy i nie pozwoliło. Tu podejrzewam byłoby podobnie.
Też, też pilnuje cała elektronika naszego, nazwijmy to szeroko powiedzianego, bezpieczeństwa. Yy, mimo że auto, jeżeli chodzi o jakieś doznania z jazdy, jest dosyć takie, nazwałbym to trochę osowiałe, dlatego że na tylnym zawieszeniu mamy do czynienia z pneumatyką.
Ale się płynie.
W tym aucie z założenia producenta nie jest najważniejszy ani kierowca, ani ta osoba, co siedzi na prawym przednim fotelu, tylko te osoby, które siedzą z tyłu.
Tak, bo z przodu to kierowca i bodyguard jedzie.
Tak jest. Z tyłu jest naprawdę dużo miejsca, żeby wygodnie usiąść. Yy, I te zawieszenie pneumatyczne powoduje, że praktycznie tak jak z przodu czujemy nierówności, tak z tyłu niemal jest to całkowicie niewyczuwalne. Ma się wrażenie, jakby się siedziało po prostu na wygodnym łóżeczku w domu.
Opowiedz może troszkę o tym naszym direkcie, no bo tutaj nasz, nasz system traktuje ten silnik jako dwa połączone ze sobą silniki czterocylindrowe i do, dotryskuje, dotryskuje też benzynę, bo to często ludzie pytają o procenty.
Tak, tak, dokładnie. Dlatego zakładamy dwa sterowniki.
No, tu chyba nie za bardzo możemy aż tak procentami operować z racji tego, że nikt, jest wiele zmiennych, jeśli chodzi o zużycie benzyny jako takiej.
Chociażby styl jazdy kierowcy.
Miejsce zamieszkania, styl jazdy, godzina, o której jedziemy, bo inaczej będzie o szóstej rano, inaczej będzie o ósmej. No jest tak wiele czynników, że naprawdę spalanie jest bardzo indywidualną kwestią.
Ja mogę powiedzieć, podejrzewam, że tutaj będzie podobnie, bo to jakby nie patrzeć, są podobne silniki, różnią się tylko doładowaniem, kompresorem. Mój egzemplarz w cyklu mieszanym, tak powiedzmy od tankowania do tankowania, według moich obserwacji pobiera mniej niż dwa litry benzyny, a całą resztę realizuje no, gazem.
No wiadomo, że zimą będzie dłuższa faza rozgrzewania, bo aby instalacja gazowa zaczęła funkcjonować, to musimy wstępnie rozgrzać reduktor albo parownik, bo to taka też funkcjonuje nazwa.
Chociaż przy tak dużym silniku powiem uczciwie, że ja nie zdążę wyjechać na drogę publiczną z tej mojej wewnętrznej i już jest przełączony na gaz.
Jest taki momentalnie. Oczywiście tu mamy panel D G siedem, ładnie wkomponowany. Po prawej stronie diody nam w pierwszej fazie, kiedy silnik jest jeszcze zimny, ko- kolejne się zapalając, wskazują, jak będzie dochodziło do piątej, to zaraz to wiadomy znak, że za moment usłyszymy takie cyk i za moment już silnik pracuje na gazie.
Wskazują temperaturę. No i powiedz, że panel ma zmienne kolory podświetlenia.
Tak, indywidualnie możemy dobrać kolorystykę i rodzaj, no,
W tym wypadku, w tym wypadku mamy ustawione tak jak oryginalne podświetlenie w aucie, podświetlenie tych obramówek nawiewów, bo one bardzo ładno w nocy świecą.
na blue. A to ja od razu powiem o oprogramowanie nasze Nevo Sky, czyli jak, jak niebo dzisiejsze. Świetną mamy pogodę, notabene.
Ładna pogoda. Wczoraj się trochę obawiałem, jak to będzie dzisiaj wyglądać, ale pogoda nam sprzyja.
Zbiornik gazu jak duży tutaj mamy, to nie za dużo.
czterdzieści pięć litrów. Nie za duży, ale jest to moim zdaniem w tym samochodzie zbiornik optymalny. Dlaczego? Mamy owszem miejsce na koło zapasowe, gdzie można by włożyć duży zbiornik, nawet, nawet osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt litrów, ale minus jest taki, że w tym miejscu na koło zapasowe jest kompresor zawieszenia.
Przeniesienie go gdzie indziej spowodowałoby, że będziemy go po pierwsze słyszeć w kabinie, po drugie jest ryzyko, że jak nie zrobimy odpowiedniego tłumika drgań, to będziemy czuli wibracje. A tak mamy normalne koło zapasowe na swoim miejscu, kompresora, kompresora nie ruszamy, a zbiornik cylindryczny jest zamontowany bezpośrednio za tylną kanapą. Przestrzeni ładunkowej za bardzo nam on nie zmniejsza, bo w tym aucie i tak nie mamy kładzionych foteli, yy, także nie możemy sobie zrobić dużej przestrzeni ładunkowej. A sam zbiornik ma trzydzieści centymetrów tylko średnicy, trzydzieści jeden i pół, trzysta piętnaście milimetrów. Zbiornik jest na lekkim podwyższeniu w stosunku do podłogi, więc jak mamy płaską, długą rzecz, to możemy wykorzystać pełny bagażnik. Jedynie no, dużej torby już nie włożymy, tak samo jak do pustego, ale naprawdę tej przestrzeni ładunkowej zbiornik nie zabiera dużo. Mamy w pełni funkcjonalne koło zapasowe, w pełni funkcjonalny bagażnik. czterdzieści pięć litrów, no to zatankujemy nieco poniżej czterdziestu litrów do środka, do zbiornika i przejedziemy dystans około trzystu kilometrów. Jak ja to mówię, nawet w trasie raz na trzysta kilometrów trzeba się zatrzymać na tego przysłowiowego hot doga, wyprostować nogi, odpocząć.
Ile skrzynia ma przełożeń, zapytam cię?
Ta skrzynia ma sześć biegów.
Sześć biegów. No i słuchajcie, i jadę tak jak teraz, jadąc spokojnie, czterdzieści dwa kilometry na godzinę, no tutaj przez wioskę przejeżdżamy. Yy, tysiąc dwieście obrotów on sobie i jak dodam gazu, to reakcja jest od razu.
Tak. No teraz jeszcze nie tak od razu.
No nie, ale ja mówię, porównuję na tryb sportowy.
Skrzynia jest Z F A z B M W. Dam Ci tryb sportowy i jeszcze włączymy, on ma taką funkcję Dynamic Mode.
Mhm, dobrze. Pojedziemy tędy. Tak, ale...
Teraz jest fajne uczucie, bo dociąga pasy, żeby pewniej kierowca siedział i pasażer w fotelu.
O, to... Aha. To podwójny dynamik, bo nasz Direct też ma teraz oprogramowanie Dynamic.
O, no tak, jakby nie patrzył.
To już dwa dynamiki.
I teraz reaguje błyskawicznie na gaz.
O tak.
Jak na tak dużą krowę, że tak to ujmę, to naprawdę auto ma pazur.
Nie no, idzie, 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 ma już. Nie będziemy tutaj dzikować, ale przede wszystkim naprawdę jedzie się cudownie nim. Ja już jeździłem też Jaguarem z napędem na cztery koła kiedyś po torze w Łodzi kartingowym, który już nie istnieje.
On płynie.
I tam była też kontrola trakcji i nie dało się, na przykład się idzie jeden zakręt bokiem i się chce lekko odpuścić gaz, potem przyłożyć mocno, żeby go przełożyć w drugą stronę.
Mhm.
No i niestety kontrola trakcji na to nie pozwala.
A jaki to był Jaguar X F?
Oj, nie, te, też ci, też ci nie powiem, ale to był z dwutysięcznego któregoś roku. To już było, tam był sześciocylindrowy silnik, napęd na cztery koła, ale nie jestem koneserem i mógłbym, tak, mógłbym sobie, jak, jak, jakbym otworzył, powiedzmy, modele Jaguarów, to ja bym, no pewnie idzie, ale tam akurat była niewyłączona.
Albo X-Type, albo X F musi być. A to cię zdziwię, bo idzie kontrolę trakcji wyłączyć.
W każdym razie mówię, absolutnie nie jestem, nie jestem, nie wiem za wiele o Jaguarach, tak? Wiem tylko, że się nimi naprawdę przyjemnie jeździ. Jeździłem też, prowadziłem też Rolls-Royce'a i Rolls-Royce jest nieprawdopodobnym tapczanem, natomiast Jaguar to jest połączenie sportu i komfortu.
To prawda. To prawda, ja powiem więcej.
Podobny do B M W czy Mercedesów niektórych. Nawet bym się skłaniał, że do B M W. To są coś te klimaty. Lexus, B M W, to, to w Jaguarze jest podobnie.
Ja z Jaguarów objeździłem prawie że wszystkie modele. Ciekawostka, moim pierwszym autem, w którym zamontowałem instalację gazową, było, był klienta Jaguar S-Type. Tak mi się on spodobał, że chwilę później nabyłem identycznego. I tak się zaczęła moja przygoda z Jaguarami, trwająca tak naprawdę do dzisiaj. Przerobiłem S-Type'a Jaguara, przerobiłem X F-a, no i obecnie jeżdżę X J-em. Nawet jest już plan na kolejnego Jaguara, jak przyjdzie się z X J-em rozstać. I tym Jaguarem według zamierzeń ma być ten trzydrzwiowy F-Type sportowy.
Mhm. Co tu robimy, bo teraz mam przyblokowane.
Do... Nie, musisz nacisnąć i kręcić.
No. O, nie mogę.
A hamulec naciskasz?
Tak. No i zobacz. Jak pan to zrobi?
Naciskasz i kręcisz.
Naciskam? Może za słabo. O, mamy taką kamerę. Czy jakieś co do Jaguara, nie wiem, coś się tu psuje? Jakieś są takie, nazwijmy to, mi, minusy tego samochodu?
No niestety, jak każde auto ma swoje bolączki.
Jak tam z korozją na przykład?
Z korozją nie ma problemu, bo ten akurat egzemplarz jest wykonany w całości z aluminium.
No, teraz mi poszło dobrze.
Także z korozją mamy spokój, jak już to utlenianie. Ale z bolączek ten silnik do pewnego roku, ten niestety jest jeszcze sprzed tego rocznika, miały wadliwe rozrządy, konkretnie napinacze. A wymiana rozrządu w tym aucie to jest niemały koszt. Na szczęście dla właściciela, patrząc po naklejce pod maską, jeszcze w Stanach Zjednoczonych był na akcji serwisowej wymiany rozrządu, więc tutaj akurat właściciel będzie miał z tym tematem spokój. Dodatkowo na pewno, to też przerabiałem w swoim egzemplarzu, cieknąca pompa wody, to, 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 to standard w nich i niestety plastikowa rurka łącząca układ chłodniczy jednej i drugiej głowicy, w genialny sposób zamontowana z tyłu za silnikiem, do której nie ma kompletnie dojścia.
Lubi, lubi, lubi pęknąć, tak jest.
i uwielbia na szwie pękać. Nawet na nią niektórzy mówią, że jest to rurka śmierci.
Ale to co, ale to co, wymieniacie ją na nową, czy, czy jakiś patent się sto?
Na nową. Nie ma, nie ma patentów, nie ma metalowych, wymieniamy na, na nowe.
Nie ma patentu.
Niestety w tym silniku pod maską jest taki ukrop, że ten plastik no nie jest w stanie przeżyć dziesięć lat.
Nie wytrzymuje. Tak, no plastiki się starzeją, one twardnieją, to temat na inną bajkę. No niemniej jednak mówię, no jedzie się tym fajnie, bo Jaguar łączy w sobie wysoki komfort i, i takie dosyć sportowe prowadzenie. Chodzi mi nawet o samo przełożenie skrzyni biegów. Taki jest przyjazny, przyjazny dla kierowcy.
No tutaj ten tryb Dynamic y, zmienia charakterystykę i zawieszenia, i skrzyni biegów. Zawieszenie jest bardziej takie czułe wtedy.
A czy on... A może też tam te tylne miechy utwardza pewnie trochę, nie?
Utwardza tylne miechy, natomiast przednie zawieszenie jest elektromagnetycznie sterowane i przednie zawieszenie on również w ten sposób może utwardzić.
Mhm. A z tego, co czytałem, to amortyzatory są z jakimiś, czy to są opiłki metalu, czy jakoś tak w oleju pływają, że jak się elektromagnesy tam jakieś wzbudzają, to przez to się...
Pole magnetyczne zmienia gęstość. Tak, ale nie wiem, czy w tym aucie jest to wykorzystane.
Mhm.
Nie chcę tutaj na Twoim kanale siać jakiejś herezji. Po prostu nie wiem, w jaki sposób jest to realizowane, ale, ale jest.
Ale może, może, może ktoś wie, to niech wpisze w komentarzu po prostu, tak? Zawsze, zawsze właściciele Jaguarów i miłośnicy, myślę, że filmów o Jaguarach chyba nie ma w necie za dużo. Nie wiem, próbowałeś coś szukać, coś oglądać o Jaguarach?
Mało jest. A Jaguary z gazem, te pięciolitrowe, to tym bardziej.
Mało jest. To tym bardziej.
Nawet nie wiem, czy przypadkiem ten mój pięciolitrowy kompresor nie jest pierwszym w Polsce pięciolitrowym kompresorem z gazem. Z tego, co z różnymi osobami rozmawiałem, to raczej jest. Ale głowy sobie obciąć nie dam, przynajmniej ja, ani ja, ani nikt z moich tutaj znajomych, nazwijmy to jaguarowców, nie słyszał o innym egzemplarzu pięciolitrowym doładowanym z założoną instalacją gazową.
No na pewno robi wrażenie, tak? Ludzie z zewnątrz patrzą, widać, że jest to, jest to kawał pięknie zaprojektowanego samochodu. Osobiście wnętrze mnie się podoba bardzo.
Ktoś kiedyś powiedział, że wtedy ma się dobry samochód, który nam pasuje i nam się podoba, jeżeli zostawiając go na parkingu i od niego odchodząc, obejrzysz się za tym autem. Mimo że swojego użytkuję już dwa lata, zdarza mi się i to dosyć często jeszcze na niego spojrzeć i pomyśleć, ale on ładnie wygląda.
No to częściej z tym oglądaniem się to jest za motocyklami. Bo, bo tutaj jeśli chodzi o motocykle takie też, nazwijmy to premium, czy jakieś customowe, to faktycznie można na nie patrzeć godzinami, ale tutaj jest, tutaj jest podobnie.
Mhm.
Są te chromy, ale na przykład co mnie tu uderzyło, to jak słońce nam przyświeciło z góry, to to, że tu jest chrom, to się odbija nieraz to słońce i po oczach daje, także są...
Tak, ale dwa guziczki. Aj.
O, co zrobiłeś?
Myślałem, że kamerę ci zrzuciłem, ale
Ach, tak, bo mamy kamerę przyczepioną do...
mądry samochód przestał zasuwać szyberdach.
To są dwa szyberdachy. To całe szczęście.
Wyczuł opór.
Mhm. Jakie ci jeszcze ciekawe samochody oprócz Jaguarów zdarzało gazować?
Wiesz co, niewątpliwie ciekawym autem, może nie ze względu na jakieś jego ciekawe za-, zacięcie sportowe czy wykończenie, ale jakoś dwa trzy miesiące temu robiliśmy tak dużego kampera, że musieliśmy go montować na dworze, bo do garażu, do warsztatu się nie zmieścił. Gigant okrutny na bazie G M C, e, ponad sześciolitrowy motor.
sześć dwa pewnie, nie?
Prawdopodobnie tak. Nie pamiętam tak dokładnie, bo bardziej byłem zajęty tym, jak go wykonać, jeżeli jest on na dworze, a mieliśmy na tyle pecha, że to był moment największych upałów w tym roku w Rzeszotarach. Także mieliśmy bardzo ciężką pracę. Zajęło nam to chyba ze trzy dni, bo więcej jak cztery godzinki w tym aucie nie wysiedziałeś na słońcu.
Nie, nie dało się wytrzymać. Mhm.
Także to było na pewno niewątpliwie ciekawe auto ze względu na to, że inny niż, niż wszystkie.
Zdjęcia z montażu masz? Dołączymy do filmu?
Wiesz co, nie wiem, czy robiłem. Nie wiem, czy robiłem. Jak mam, to ci, to ci dam. Co z innych ciekawych samochodów robiliśmy? Na pewno fajne auto robiliśmy Audi T T trzy dwa V R sześć. Bardzo fajnie się prowadziło, dlatego mi utkwiło w głowie. Z innych samochodów, no, przerobiliśmy kupę Jaguarów.
Jestem też miło-, miłośnikiem silników V R sześć. To jest bardzo fajna W dwanaście i V R sześć to jest bardzo fajna koncepcja.
W dwanaście ciężkie w montażu, ciasno strasznie.
Tak, tak, ale no, chodzi mi o konstrukcję tego silnika w ogóle. Takie połączenie, bardzo kompaktowy silnik. Bo żyjemy w czasach motoryzacji takich raczej, która dąży do uproszczeń. I do
Jeszcze pytasz o ciekawe auta. Tak sobie próbuję w głowie odszukać coś ciekawego.
O hybrydy cię zapytam. Gazujecie tutaj hybrydy? Mają ludzie hybrydy w tych rejonach?
Gazujemy. Gazujemy i nawet powiem Ci szczerze, że klient, który ma hybrydę i się zgłasza do nas na montaż, jest dosyć świadomym klientem, bo pytają o to, jaką założymy instalację pod tym kątem, czy jak silnik będzie się gasił, odpalał, będzie cykać ten zawór z tyłu.
Mhm.
Także no, klienci dosyć świadomi tego, że coś takie, takie zjawisko ma miejsce. No oczywiście wasz sterownik ma taką funkcję podtrzymania tłoczka i takiego problemu nie ma.
Mhm. Opóźnienia cykania. No, z jednej strony są przepisy, które regulują, że jak zgaśnie silnik, to ten dopływ powinien być natychmiast odcięty. No ale to ktoś nie przewidział, ktoś mądry, że będą, no ale nawet miękkie hybrydy.
Hybrydy.
Przecież prezentowałem Skodę Octavię, miękką hybrydę. Miękką. Śmiałem się, że można by nazwać, że to jest rozrusznik drugiej generacji, ale to by nie brzmiało, a miękka hybryda, no to jest, to jest coś. Ale ona miała coś takiego jak taki tryb żeglowania. Ona potrafiła, jak odpuściłeś gaz, zgasić silnik.
Ciekawe auto robiliśmy ze Stanów Mondeo ze zwykłym dwulitrowym silnikiem Duratec, dwa litry albo jeden osiem, też nie chcę tutaj skłamać, ale ten silnik nie jest w ogóle, z tego co właściciel opowiadał, spięty z kołami.
Mhm.
On służy tylko i wyłącznie do generowania prądu. Także zrobili z tego silnika, zrobili z silnika yy, generator.
Jak, loko, jak lokomotywa spalinowa. Generator. Mhm. Po lewej stronie jest trzy.
Tak jest.
Skręcamy w prawo. mak L P G Solution. Zapraszam Was tutaj serdecznie, nawet klienci z Wałbrzycha, bo tu nie tylko Legnica. Jeszcze na szybko, jakie miejscowości tu
Robimy dużo samochodów dla klientów z Niemiec ze względu na lokalizację.
przyjeżdżają.
Blisko autostrady, blisko S trójki, szybki dojazd z Berlina i okolic, także dużo robimy samochodów na niemieckich tablicach. No wiadomo, je trzeba troszeczkę inaczej wykonać niż samochody zgodne z polskimi przepisami. Jeżeli chodzi o Jaguary,
Patrz, znowu nie mogę... A, dobra, za słabo trzymałem hamulec.
jeżeli chodzi o Jaguary, bo w Jaguarach się udało nam wyspecjalizować, to robimy z całej Polski.
Mhm.
Tym bardziej, że w Jaguarach zajmujemy się również szeroko pojętą elektroniką, dorabianie kluczyków, kodowanie modułów, programowanie i tak dalej, i tak dalej. A tak to standardowy klient to powiedzmy sobie, co za muszka wpadła. Standardowy klient no to Legnica, Złotoryja, Lubin, Polkowice, Wałbrzych, Głogów, a nawet w stronę Wrocławia całą masę też klientów mamy. Przede wszystkim trafiają do nas świadomi klienci, którym zależy na odpowiedniej jakości tej instalacji, na jak odpowiedniej jakości wykonywanej usługi i przede wszystkim na tym, żeby samochód oddać do kogoś, kto jest po pierwsze zaufany, gdzie ten samochód będzie bezpieczny podczas montażu, gdzie w sposób estetyczny będzie wszystko wykonane, no i w konkretnych warunkach, nie jak ja to mówię u pana Henia za stodołą.
I tym optymistycznym akcentem się będziemy żegnać w tym odcinku, który trwał, myślę, z dwadzieścia minut.
A nie wiem, szybko zleciała ta przejażdżka.
Szybko zleciało, no bo w miłym towarzystwie, super samochodzie i z wami po drugiej stronie ekranu.
Tak jest.
Czas leci szybko. Pozdrawiam, zapraszam też do subskrybowania kanału, do lajków, do lajkowania kanału, do strony k m e kropka e u, do strony mak L P G Solution.
I do mojego kanału na YouTubie również.
I Marcin tak też popełnił sześć filmów, ale ma tyle pra-, ja widziałem sześć.
Więcej niż sześć. Sześć? Mi się wydaje, że więcej.
No, a no to może gdzieś je poukrywałeś skrzętnie.
Muszę sprawdzić. Nie będę się kłócił, bo z braku czasu ostatnio trochę porzucony projekt.
Ale, ależ ja też się nie będę kłócił. Także trzymajcie się.
Do zobaczenia, na razie.
Cześć, hej.